No i mamy kolejny dzień. Właśnie wymieniłem ten zawór. A zresztą nie będę tego zrywał. Niech sobie będzie. Wymieniłem ten zawór. Wczoraj próbowałem to zrobić, ale tak. Nie miałem czym tego odkręcić. O tego. Tutaj taką dużą żabę miałem. <clears throat> Jedną. I brakowało mi drugiej. Dobra, trochę mi się zeszło, bo mamy mniej więcej tą samą porę drugiego dnia. Może trochę wcześniej, bo jest 15. Dobrze mówię? Tak, równo 15. Wczoraj się nie wyrobiłem, ale to już mniejsza o to. Dzisiaj rano przyjechałem i jeszcze miałem parę rzeczy do zrobienia. Wymieniłem ten zawór od rozwadniacza. Wymieniłem krzyżak tutaj w wałku. Wymieniłem tam te przewody, co są tutaj, co były tak poharatane. I wymieniłem trójnik. No już na ostatniej prostej to wszystko było już do odjazdu, ale zobaczyliśmy, że trójnik. Myślałem, że opaska, nie? Przy trójniku, ale nie, jednak trójnik był połamany. No i dobrze, że to zauważyliśmy na podwórku, a nie na polu, bo to by było wiadomo, że dużo więcej. Robota ta sama, tylko że czasowo by to dłużej wyszło i bym się bardziej zdenerwował. Zalałem RSM, zważyłem się i jestem. I jestem. I tyle to niestety musiało zająć. Łatwo powiedzieć, ale niestety. A no i sprawdziłem wszystko tutaj. No, mam nadzieję, że już nic się po drodze nie wydarzyło. Teraz będzie trzeba... Jest 8 marca dzisiaj, Dzień Kobiet, także wszystkiego najlepszego panowie i panie. Leję RSMS 28 azotu, tam nie wiem ile siarki. Zabijcie mnie, ale nie powiem. W ilości 450 litrów na hektar. Tak? 450 litrów na hektar.
Co nam daje 450 litrów na hektar? 450 razy 1,32, 594 kilo. I razy 0,28. To nam daje tyle azotu i więcej nie dajemy. To i tak dużo. Jak na poprzednie lata, obserwacje poprzednich lat, uważam, że nie ma co szaleć z azotem. Wcześniej dawałem coś koło 200, ale tak o 170, 180, 200 azotu dawałem, czyli teraz tak 170 damy, powinno być dobrze. No nie wiem, jaka będzie pogoda, nie mam pojęcia i nie chcę tutaj przeinwestować, bo w tamtym roku dałem, jak książka kazała, pod 4 tony, a kosiłem połowę. Uważam, że ta ilość azotu, co teraz będzie wlana tutaj, to i tak jest dużo, bo tak jak mówiłem przed chwilą, to wszystko zależy od ilości wody w glebie. No i dobra. Aha, jeszcze muszę sprawdzić. Muszę sprawdzić jeszcze jedną rzecz. Końcówki. Nawóz płynny. Proponowane... Aha. Dobra. 450. Co to jest? 28? To jest bez siarki. Kurde. Azot całkowity. A nie, jest z siarką. Dobra, to jest ten. Ale ja go tutaj nie mam w tabeli. Dobra, 28. Wydatek. Nie będziemy jechać tyle. Będziemy jechać tyle. 5 na godzinę. 3,4 bara mamy mieć. I teraz jak to ustawić? Boże. Tu ma być 450. Boże. Duża ilość, już tak na tę dyszę.
I ile? No i dobra, no i tak będzie mniej więcej. Tu mi pokazuje 3,4. Tu pokazuje 3,6, dobra. Dobra, czyli na brązowych dobrze jest. To już jest ustawione. A przed chwilą miałem rozmowę z pszczelarzem. Bardzo miło do mnie zagadał, kazał mi się zatrzymać, zapytał się, czym pryskam. Bez żadnej spiny, oczywiście. No i odpowiedziałem mu, że tam to jest RSM. On się pytał, czy to jest szkodliwe dla pszczół. No i tak chwilę porozmawialiśmy i powiedział, że z jego obserwacji wynika, że bardzo uważam na pszczoły, że jak zrobię zabiegi, to zwracam uwagę na to, bo widział, tak. No miło takie rzeczy słyszeć. Prawda. Jak się ostatnio dużo denerwuję, tak ten pan mi zrobił popołudnie. Jak nie idź, o kurczę. Się cały czas boję, że się ten opryskiwacz przewróci. Jak pójdzie. Nie idzie mi i się denerwuję, ale tutaj jak człowiek mi powiedział takie dobre słowa, to aż się człowiekowi tak ciepło zrobiło. Mamy jakieś parę dni później, mamy 12 marca i sprawa wygląda tak. Porozlewałem RSM-y i to jest ostatnie pole. Ostatnie pole na RSM. I co się wydarzyło? Zabrakło mi. Dosłownie zabrakło mi może 20 litrów, 30. I na szczęście mam ten RSM na podwórku jeszcze z zeszłego roku. To się doleje i jakoś tam to będzie. Bo ten jest RSMS 28. 28 azotu, siarki nie pamiętam ile. A tamten był 32 bez siarki. Zaraz mi tato przywiezie. No i tak. Wyszło parę rzeczy. Tu się robi kapu kapu. Ale to kapu kapu RSM kapu kapu.
Aha, to już wiem, z czego to kapu kapu robi. To tak było. Tu robi kapu kapu olej. To tak było trochę, teraz coraz bardziej kapu kapu. Tam trzeba będzie zajrzeć. Tu po prostu już przewody albo te złączki trzeba będzie wymienić. Ale niepokoi mnie to, bo albo może zaraz powiem. Jeszcze jedną rzecz powiem. Tam mi zostało mi jeden przejazd taki na 1/4 belki. Tak, dwie sekcje ostatnie. Został mi przejazd praktycznie po całej długości. Tu gdzieś mi nie lało. W sensie zanim ruszyłem, to trochę nie pryskało. Nie lało. A druga sprawa jest taka. Druga, trzecia, piąta. O kurde. Jaki mam stylowy ten. <laughs> Dopiero zauważyłem. Wrócił od mechanika i cieknie. A miał nie cieknąć. W zasadzie to tutaj nie ciekł. Tutaj to się pocił. A teraz cieknie. Muszę zadzwonić i żeby to jakoś zrobić. I tak to wygląda. Ogólnie nie będę przesadzał w tym roku z azotem. To jest pierwsza dawka azotu na pszenicę. Ogólnie na zboża. Ale tutaj już jest pszenica. I nie będę szalał. Zawsze jakoś tam te zboża, te rośliny u mnie ciemne były. Na rzepak dałem normalnie w miarę. Chociaż też trochę mniej, bo dałem coś koło 170 kg w czystym na rzepak. A zawsze dawałem koło 200. Trochę się nauczyłem. Poprzednie 2 lata dały mi do zrozumienia, że no, może być wszystko dobrze zrobione, a pogoda zrobi swoje. Tutaj to w ogóle jakaś tragedia była. W ogóle nie padało. W momencie, kiedy te rośliny potrzebowały. Zapowiadał się rzepak taki no w miarę, no już nie powiem, że jakiś tam idealnie piękny był, ale to co kosiłem, to tragedia była. To tragedia, to totalna tragedia. O, tutaj takie kurcze omijaki. Bo zawsze mnie denerwowało, no za dużo powiedziane denerwowało, ale nie podobało mi się, że poprzeczniak jak robiłem, to że do połowy poprzeczniaka widać było, że wjechany jest, nie? I tak chciałem zrobić w miarę na równo. Ale tutaj, czy ja tu jechałem w tą stronę i za wcześnie podniosłem, czy w tą stronę i za późno opuściłem?
Nie wiem. Jest niedosiane. Dobra, tato jedzie, dolejemy RSM i dolejemy. <laughs> Rozlejemy.